Pękające lustro. Uśmiech Katarzyny był nieskazitelny, jej strój kosztowny, a jej życie, oglądane zza eleganckiej furtki ich willi, pozostawało doskonałe. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Codzienny rytuał nie mógł się zmienić. O ósmej rano odprowadzała dwójkę dzieci, dziesięcioletnią Zosię i siedmioletniego Piotrka, do prywatnej szkoły, udając, że spieszy się na spotkanie w agencji reklamowej, z której zwolniono ją trzy miesiące temu. Codziennie przez dwadzieścia jeden dni robiła kawę w najdroższym ekspresie, patrzyła przez okno na wypielęgnowany trawnik i kłamała. Dzwoniła do klientów, pisała maile do szefa. W rzeczywistości szukała pracy, gorączkowo przeglądając ogłoszenia, a jednocześnie odpisywała na czternaście ponagleń z banku i pięć od komornika. Długi po zmarłym mężu, potężna rata kredytu. W zamożnej dzielnicy pozory kosztowały kocie. Katarzyna odmawiała sobie wszystkiego. Jedzenia, spania, ciepłego płaszcza. Jedyną rzeczą, jaką sobie kupiła, były cztery puszki drogiej, organicznej karmy dla psa, bo na nim nie mogła oszczędzać. Własne obiady zastępowała czarną kawą i rosnącym poczuciem winy. Trzy razy obiecała Zosi, że kupią nową książkę, po czym odwołała wyjście, tłumacząc się nagłym spotkaniem. Prawda była taka, że wydała ostatnie dwadzieścia złotych na bilet miesięczny. Koleżanki ze szkoły, te, które znały ją jako perfekcyjną Kasię, zapraszały na drinka. Odmawiała, obawiając się, że rachunek przekroczy jej dzienny budżet wynoszący obecnie okrągłe zero złotych. Izolowała się coraz bardziej. Jej twarz w lustrze była coraz bledsza, a oczy coraz bardziej podkrążone, ale makijaż i drogie ubrania trzymały fasadę. Pewnego popołudnia Piotrek przyniósł rysunek na. Była na nim mama, dom i trzy pęknięcia na ścianie. Dlaczego te pęknięcia? Zapytała cicho. Bo mamo, wszystko się sypie, odpowiedział. Katarzyna usiadła na podłodze w salonie. Luksusowy dywan wchłaniał jej łzy. Czuła, że nie jest w stanie wstać. Zrozumiała, że jej idealny obraz już dawno się rozpadł. Zamiast ratować dom, musiała uratować siebie. Wybrała numer telefonu do schroniska dla kobiet, a nie do agencji nieruchomości. To była jej jedyna prawdziwa szansa na odzyskanie kontroli, kosztem zburzenia wszystkich pozorów.